Twoje supermoce. Dlaczego ja tak w ogóle mówię? Twoje. Dlaczego kanał nazywa się Twoje Supermoce? Można by odnieść takie wrażenie, że chodzi o coś takiego jak posiadał Batman albo Superman, potrafił latać, bardzo silny jeden i drugi, znaczy mieli jakieś tam swoje własne patenty na wszystko. I jak to? Twoje supermoce? Możesz sobie pomyśleć, jak to, czyli moje supermoce, czyli że ja mam jakąś supermoc? No ale to jest bzdura. Jaką? Przecież nie latam, nie mam ogromnych sił, wręcz przeciwnie. Czas ucieka, energia gdzieś się rozprasza i wszystko wokół jakoś tak się nie układa. Więc jakie supermoce? Wyobraź sobie słońce. <laughs> Nie trzeba się specjalnie skupiać. Słońce jest od milionów, że tak powiem, czy miliardów lat, jak się twierdzi. I do Ziemi, do całej planety ogromnie mała część tego słońca w ogóle dochodzi. Tylko część promieni, bo ono jest kulą, która promieniuje wokół wszystkiego, wszędzie. Zatem na twoim skrawku świata, gdzie ty jesteś, w twoim ogródku, tego słońca jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Ale zobacz, ile roślin może się pojawić, ile drzew. Całe życie pochodzi od słońca. Gdyby to słońce zgasić, nie będzie tego. Nie będzie tego życia. Słońce jest tym motorem i dlatego kiedyś właśnie słońce było Bogiem. No bo tak naprawdę to od słońca zależy wszystko. Możesz się z tym nie <laughs> zgadzać, ale spróbujmy wyłączyć słońce, to wtedy wysłucham twojej opinii na ten temat. Ta supermoc, o której mówię, to jest właśnie to, świadomość tego, że to słońce ciągle świeci. Wyobraź sobie teraz, że wchodzisz pod ziemię, do tuneli, jaskiń i jest trzęsienie ziemi i wejście do tej jaskini się zasypuje. Jesteś w jaskini pod ziemią, nie widzisz słońca.
Znajdujesz w tej jaskini jakieś rośliny, które tam się przystosowały, być może jakieś zwierzęta, które tam trwały. Ta jaskinia była bardzo, bardzo wielka, ogromna. I okazało się, że w tej ciemności da się żyć. Nauczyłeś się rozpalać ogień, przystosowałeś się do tej jaskini. Nie widzisz słońca. Wiesz, że to słońce gdzieś tam jest. Kiedy twoje dzieci będą miały swoje dzieci, a te dzieci będą miały swoje wnuki i prawnuki, to ty zawsze będziesz mówić, słuchajcie, jest takie miejsce, gdzie ciągle świeci słońce. A te twoje pra, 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 pra wnuki, to mają już kilka tysięcy lat i żyją pod ziemią, mówią, no, piękna historia, piękna legenda. Słońce. Jakby było, to byśmy je widzieli. Supermoc, którą można w sobie odkryć, w pierwszej kolejności musisz wierzyć w to, że jest to słońce i że ono naprawdę jest. Musisz się z tym zgodzić, musisz się z tym synchronizować, że jest coś, co jest, a czego ty nie widzisz. Uświadamiając sobie to, że jest słońce, może wystąpić w tobie takie pragnienie, żeby to słońce kiedyś zobaczyć, żeby go dostrzec, żeby poczuć, czym to jest. Poczuć jego ciepło, poczuć jego energię. I wtedy możesz zacząć kopać pionowo w górę. Powiedziano, że słońce jest tam u góry. Więc możesz zacząć kopać swój tunel. Wszyscy się będą z ciebie śmiać, że uwierzyłeś w legendę o słońcu. A ty będziesz kopać. Będziesz mieć wiarę w to, że to słońce jest. Jeżeli wystarczy ci cierpliwości, sił, tego zaangażowania, to się dokopiesz do słońca. Kiedy ono się przebije i wejdzie do jaskini. Na początku wszyscy będą się go bać, bo porazi wszystkich swoją mocą, swoją energią. Ale później każdy wyjdzie do tego słońca w ciemnych okularach. Oczywiście na początku, zanim się przyzwyczają oczy.
I dostrzeże, że to jest właśnie to, co jest piękne, co daje energię życia. Niesamowicie większą, silniejszą niż życie bez słońca, tylko przy ognisku. Ognisko jest piękne, ale ono zawsze jest tylko namiastką słońca. I supermoc polega na tym, że masz świadomość tego, że to słońce jest i możesz kopać, kiedy się dokopiesz. A już sam ten moment, kiedy się dokopiesz, da ci mnóstwo energii, da ci ogromną siłę. Jak wrócisz na dół i nawet powiesz tym wszystkim, że tam jest to słońce, może nie będą ci chcieli uwierzyć, ale kiedy poczują twoją euforię, to zastanowią się nad tym. Może pójdą twoim śladem. Kiedy wyjdziesz na zewnątrz, poza jaskinię, zobaczysz świat roślin, całe istnienie, które jest i swoją własną wartość i wiesz, że tak naprawdę kiedyś byłeś tam. Tylko wcześniej zszedłeś pod ziemię, ale kiedyś byłeś tam, na powierzchni, w raju. Bycie w raju daje moc i energię. To jest jeden z aspektów supermocy i to jest to na dzisiaj tyle. Ale resztę może za chwilę.
Czas już na to, teraz obudź się. Rozkołysz noc, rozbujaj dzień. Taka sama już nie będziesz.